Dzień dobry, witam Państwa ze studia Gazety Olsztyńskiej z Olsztyna, chociaż Andrzeju powinniśmy się właściwie spotkać w pięknych, no może nie do końca okolicznościach przyrody, ale w Lidzbarku Warmińskim.
Myślisz, że wierszówka pozwoli na pobyt w tym luksusowym hotelu?
Jesteśmy prywatną firmą. Ten, ten moment pomijamy milczeniem w odróżnieniu od pieniędzy parlamentarzystów, na które wszyscy się składamy. Czy uważasz, że to posiedzenie, sławne już posiedzenie posłów i senatorów Koalicji Obywatelskiej w Lidzbarku Warmińskim, to jest coś dobrego, coś fajnego, coś złego? Jak to ocenić właściwie?
No, zrobiło się o tym głośno, ale ja w tym osobiście nie widzę nic nagannego, ponieważ nie tylko posłowie Koalicji Obywatelskiej, czyli opozycji spotykają się w hotelach, yy, powiedzmy, dobrych, no bo słowo luksusowe, no co dzisiaj jest luksusem?
Dobrych, dobrych hotelach.
No, czy posiadanie samochodu jest luksusem? Kiedyś to był luksus, dziś, dziś nie.
No jeszcze dziesięć lat temu to tak, dziś już nie.
No więc właśnie. I dlatego i posłowie koalicji, i posłowie partii rządzącej spotykają się w hotelach czterogwiazdkowych w Jachrance. Także no, nie ma w tym nic, żadnej sensacji, ale no, zrobiło się o tym głośno, no bo
Ale właśnie, Andrzej, bo warszawskie media rzuciły się trochę na tą Koalicję Obywatelską jakby, no w cudzysłowie mówię, że na złodzieja, ale jak, jak jakichś takich szachrajów, nie wiem, no złoczyńców, nie wiem jak to <laughs> nazwać.
takich, którzy nie dbają o pieniądze.
Nie dbają o, tak, nie dbają o publiczne pieniądze i szastają nimi na lewo i na prawo. A mi się wydaje, patrząc z naszego punktu widzenia, może takiego małego, małych ojczyzn, bardzo takiego partykularnego, to jest świetna promocja Warmii Lidzbarka i super, że w końcu ci wszyscy posłowie z Warszawy, Wrocławia, Katowic, e, bogatych regionów przyjadą i zobaczą, jak się żyje tak naprawdę u nas, a przy okazji zobaczą piękną Warmię.
Dokładnie, przyjadą, przejadą się drogą pięćdziesiąt jeden, wyjadą z Olsztyna, dojdą do wniosku, że tu jednak potrzebna jest obwodnica, bo, bo się, <laughs> bo się stoi w, ko w korku.
Olsztyna, o właśnie, właśnie, północna obwodnica Olsztyna.
Także ja też się cieszę, że no, szczególnie tym bardziej, że branża turystyczna, a nasz region no, chce być turystyczny, do, y, mocno dostała w kość przez pandemię, y, szczególnie duże hotele, które mają mało gości, bo ludzie, bo zmieniła się też turystyka, wybierają mniejsze obiekty.
Mhm. Mhm.
Także ja się cieszę, że te pieniądze publiczne wydawane są w naszym regionie, a już tak na marginesie, no nie wiem, ile hotel, hotel Krasicki musiałby zapłacić za tę promocję.
No to, to są na pewno kosmiczne pieniądze i <laughs> trzeba się tylko cieszyć.
Przy okazji.
To też jest promocja Warmii, e, dlatego że e, w Warszawie nie do końca odróżniają Warmię od Mazur.
Dokładnie.
Zresztą same Mazury też nie, bo w niektórych prognozach pogody one się kończą gdzieś tam w okolicach Augustowa, a czasami też obejmują Suwałki. Ale jest to naprawdę świetna promocja.
Tak, to za...
Ja mam nadzieję, że kiedy parlamentarzyści z koalicji już tam się pojawią w tym Lidzbarku Warmińskim, to części z nich pokaże ty, tej bardziej konserwatywnej e, Stoczek Klasztorny, przepiękne miejsce, gdzie był więziony swojego czasu prymas Wyszyński.
No tak.
Ci powiedzmy, to ci powiedzmy mniej wierzący będą mogli troszeczkę się pokąpać, chociaż nie wiem, czy termy są otwarte, ale jest tam mnóstwo atrakcji.
Skoczą na termy.
Tak. Mogą też pojechać zobaczyć granicę polsko-rosyjską, bo pewnie wielu z nich e, takiego czegoś nigdy w życiu nie widziało. Jest tutaj mnóstwo atrakcji. Frombork, grób Kopernika. Jest to moim zdaniem, no to już <laughs> wystarczy stoczek klasztorny, natomiast na pewno jest to szansa, szansa do tego, żeby pokazać piękno regionu i gdybym ja był, pracował w jakimś, nie wiem, wydziale promocji na przykład Urzędu Marszałkowskiego dla tych trzystu czy czterystu, bo nie wiem ilu tam dokładnie będzie tych parlamentarzystów, stu osiemdziesięciu parlamentarzystów, przygotował, nie wiem, przewodnik po Warmii i Mazurach, może jakąś książkę o atrakcjach turystycznych.
Gietrzwałd dla niektórych około stu osiemdziesięciu.
To jest naprawdę wspaniała szansa na to, żeby pokazać piękno naszej ziemi. Zresztą mam nadzieję, że koledzy, no, koledzy Sejmu, bo nie koledzy polityczni z PiSu, pojadą na przykład, nie wiem, na Mazury, a może do Elbląga. To jest mhm. świetny pomysł i świetny zaczątek na nietypową, a fajną promocję naszego regionu.
No ja myślę, że inni pójdą w ślad właśnie, jak też mam nadzieję, posłów Koalicji Obywatelskiej, ale trzeba tak powiedzieć, że posłowie przyjeżdżają do nas, oni też odwiedzają, tylko podczas kampanii wyborczej do parlamentu były tutaj desanty Platformy Obywatelskiej, przyjeżdżali politycy, tylko że oni byli rozproszeni w różnych powiatach, przybywali.
Ale to mm, było, było tak sporo ich. Mhm.
Teraz akurat jest ich, są razem. No, z drugiej strony ktoś powie, no to są duże pieniądze, bo rzeczywiście doba tam nie jest tania, ale z drugiej strony, no, jak to Zyta Gilowska powiedziała, tanie państwo nie, ozna- nie oznacza taniochy.
No, dokładnie, bo tutaj się skupiliśmy troszeczkę na tym wątku promocyjnym inaczej niż warszawskie media, bo my mamy na to troszkę inne spojrzenie, ale zakończmy to próbą odpowiedzi na takie pytanie, bo to już jest drugi taki przypadek, kiedy robi się głośno o pieniądzach parlamentarzystów. Wcześniej były to te pensje, podwyżka pensji dla prezydenta i o tym mają między innymi dyskutować.
No, o tym będą dyskutować posłowie.
Ja, ja się naraziłem wielu swoim znajomym, łącznie z częścią mojej rodziny, kiedy powiedziałem, że ja uważam, że posłowie w Polsce zarabiają za mało, że w porównaniu z rokiem dwa tysiące trzecim, bo takie dane znalazłem, posłowie zarabiają mniej teraz niż w roku dwa tysiące trzecim, podczas gdy średnia krajowa wzrosła no prawie o y, chyba dwa albo trzy tysiące złotych, to bo to chyba z dwóch do pięciu tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam. No i, no i drodzy Państwo, no, nie jesteśmy dziadowskim państwem.
pięć dwieście. No, nie dajmy się zwariować, no politycy też muszą zarabiać godziwie, żeby po prostu byli skuteczni i, i dobrze wykonywali swoją pracę. No, nie wiem, czy wielu przedsiębiorców by zamieniło prezesurę na posłowanie za pięć osiemset.
No dokładnie, to jest oczywiście troszkę najfajniej było tak, jak mi się wydaje, jak jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie do polityki idą biznesmeni, którzy już zarobili swoje pieniądze, no ale W Europie nie ma raczej takiego obyczaju, chociaż sporo biznesmenów i udanych jednocześnie polityków trochę mieliśmy. Jeżeli ja bym miał jeszcze wrócić do tego tematu związanego z tą podwyżką, to to jedyne, co mi się tam nie podobało, to jest to, że tam, tam jest taki specjalny wskaźnik, yy, czyli wskaźnik do, podłączony pod pensję prezesa Sądu Najwyższego.
Prezesa.
To jest w przypadku parlamentarzysty chyba sędziego, tak?
Yy, sędziego Sądu Najwyższego.
To jest chyba zero przecinek sześćdziesiąt trzy, jeżeli dobrze pamiętam ten wskaźnik.
Tak.
Natomiast mi się wydaje, że byłoby optymalne i takie bardzo przejrzyste i, i dla mnie najbardziej uczciwe, gdyby ten wskaźnik przywiązać do średniej krajowej, po prostu.
zero sześćdziesiąt.
Im wyższa średnia krajowa, tym poseł zarabia więcej. To wydałoby mi się bardziej sensowne, pomijając już to, że posłowie u nas, parlamentarzyści, no, prezydent dużego kraju europejskiego, który zarabia dwadzieścia pięć, zarabiałby dwadzieścia pięć tysięcy złotych, no to, to jest po prostu są śmieszne pieniądze w dzisiejszych czasach.
No dlatego też ta pensja powiedzmy około tak sześciu tysięcy złotych, które dostaje dziś poseł bez diet. No w końcu rzeczy jesteśmy trzydziestoośmiomilionowym narodem i ci ludzie podejmują w naszym imieniu i dla, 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 w naszym imieniu te decyzje. W związku z tym powinniśmy im tak płacić, żeby ich decyzje były trafne, na przykład, żeby nasze dzieci no po prostu...
No dokładnie, oni podejmują decyzje, które będą ważyły na, czasami na pokoleniach nawet.
Ja też jestem zdania, że politycy powinni dużo lepiej zarabiać niż teraz, ale no niestety mamy czas pandemii, mamy czas kryzysu, mamy czas rosnącego bezrobocia. Ten moment wybrania podwyżek no nie był najlepszy i to jest główny zarzut.
Tak, to jest, to jest jakby, to jest oczywiste, że, że ten moment nie był najlepszy.
I źle to, gdyby jakaś kampania, dyskusja, to na pewno Polacy by się z tym zgodzili, że politycy powinni być lepiej wynagradzani, ale to się pojawiło tak nagle, w ciągu szybkie czytanie, siedem godzin i jest ustawa uchwalona. No myślę, że
No dokładnie. Drodzy Państwo, wszyscy, którzy nas słuchacie, ja mam nadzieję, że pójdziecie za śladem parlamentarzystów i przyjedziecie na Warmię, na Mazury, bo naprawdę jest tutaj pięknie i warto tutaj wypoczywać. Dziękuję bardzo.